Cześć! Witam Was w kolejnym filmie na moim kanale Archeo—Woodcraft. W dzisiejszym materiale kontynuujemy wykonanie motyki, mianowicie będziemy ją oprawiać oraz wykonamy ostrze ciosaka i również oprawimy go na trzonku. Zapraszam. Do wykonania trzonków posłuży nam taki oto leszczynowy kij. Oba narzędzia będą osadzone w różny sposób. Motykę osadzę, nakładając ją od dołu trzonka, czyli tak jak współczesne kilofy. Natomiast ciosak będzie oprawiony tak jak większość narzędzi współczesnych, czyli z użyciem klina. Ciosak wykonam z tej bryły krzemienia. Można je generalnie wykonywać na dwa sposoby. Albo uformować cały kształt wstępnie, a następnie jednym bocznym odbiciem wykonać ostrze, albo przygotować sobie odłupek, który już będzie miał ostrą poprzeczną krawędź. Ja posłużę się tą drugą metodą. Zacznę od przygotowania sobie miejsca, z którego będę go odbijał. Używam dość dużego, twardego tłuka. Nie do końca o to mi chodziło. Jednak i tak mam materiał, z którego ciosak uda się wykonać. Mianowicie ten odłupek. Wytnę z niego następnie taki oto trapez. Teraz wydrążę tą część, czyli tą oto tkankę gąbczastą, żeby było gdzie ten ciosak osadzić. Do tego celu wykorzystam ten taki wióroodłupek, jak to niektórzy określają. Jedynie co muszę go zaretuszować.
I tak jak widać, teraz z tej strony jest krawędź tnąca w tą stronę, a z tej w tą. Uzyskałem coś w rodzaju szlifu dłutowego i takie narzędzie będzie mi służyło do wiercenia. To też tak tytułem suplementu do poprzedniego filmu, gdzie nie pokazałem dokładnie, jak wiercę. W tkance gąbczastej idzie to dość szybko. Jak widać, ona się bardzo łatwo poddaje, zwłaszcza w przypadku, gdy była odpowiednio długo moczona. Otwór, jak widać, zwęża się. Jest prawie do otworu tak naprawdę, więc teraz możemy przystąpić do wykonania ostrza. Ta krawędź będzie naszą krawędzią tnącą, więc jej nie obrabiamy w żaden sposób. Musimy natomiast skorygować szerokość oraz długość. Robimy to poprzez proste uderzenia pod mniej więcej takim kątem.
Jak widać, zaczyna on pasować, jest jednak jeszcze trochę za gruby. Postaram się więc od tej strony nieco go pocienić, ponieważ tutaj mam całkiem dobry kąt do odbicia właśnie od spodu. No, ostrze zasadniczo pasuje już do oprawki. Żeby je w pełni ustabilizować, dobrze jest włożyć tutaj kawałek skóry. Nie mocujemy ciosaka raczej na stałe za pomocą klejów, ponieważ ostrza są bardzo mało trwałe, przez to, że mamy tutaj do czynienia z jedynie wyłupaną krawędzią pnącą, która przy pracy takim narzędziem, którego zadaniem jest rąbanie, będzie bardzo mało trwała. A co za tym idzie, szybko się stępi, więc dobrze jest mieć możliwość wymiany tego narzędzia.
Kolejnym etapem będzie już właściwe oprawianie. Zacznę od motyki, którą osadzę, tak jak już mówiłem, na zasadzie współczesnych kilofów. Czyli nałożę ostrze na trzonek w ten sposób i będę nabijał do momentu, aż mi się zatrzyma. Z pozostawieniem pewnego zapasu, gdyż jest to świeże drewno. Więc trzeba brać poprawkę, że jeszcze trochę się skurczy podczas schnięcia. Zacznę od okorowania. Do tego celu posłuży mi odłupek z takim krawędzią pod kątem mniej więcej 80 stopni. Natomiast ostrym odłupkiem będę ścinał sęki, które utrudniają pracę. Do korowania tak naprawdę można równie dobrze użyć narzędzi wykonanych z kości. Cokolwiek, co ma w miarę ostrą krawędź, sprawdzi się bardzo dobrze. Tutaj natomiast kąt powoduje, że nie jest mi tak łatwo wciąć się w drewno, więc usunę jedynie korę bez kaleczenia samego środka. No, jak widać, w tym miejscu się nam motyka zaklinowała. Okoruję więc jeszcze kawałek i odetnę na razie z takim dość sporym zapasem.
Po opiłowaniu dookoła bez problemu udało się to przełamać. Taki dość duży zapas zostawiłem z tego powodu, że będę starał się jeszcze trochę mocniej to nabić. No. Mocniej już nie da rady, jak widać zaczyna tutaj już nawet pękać. Trzonek jest jeszcze trochę za długi. Skrócę go na mniej więcej długość od mojej wyciągniętej ręki do mojego mostka. Teraz już postaram się obciąć to bardziej estetycznie. W przypadku używania narzędzi z epoki kamienia, czy to krzemiennych, czy to kościanych, większość obróbki drewna najlepiej jest przeprowadzać na świeżo, na świeżym drewnie. Praca w drewnie suchym jest bardzo trudna, a czasem wręcz niemożliwa. Warto również pamiętać, że przy wykonaniu narzędzia ze świeżego drewna, w sensie przy wykonaniu trzonka ze świeżego drewna, w tej metodzie narzędzie się jeszcze nieco może przesunąć do góry. Z tego powodu na najbliższy tydzień pozostawię ten naddatek i dopiero po mniej więcej tygodniu, może trochę dłużej go odetnę, gdy będę miał pewność, że narzędzie już nie powędruje dalej i zaklinowało się w ostatecznym miejscu. Z drugiej części tej leszczyny wykonam trzonek do ciosaka. Więc zacznę tak samo od okorowania. Teraz musimy na czysto obciąć ten koniec.
I tutaj zastosuję metodę nałożenia tego od górnej części trzonka, czyli tak jak w większości współczesnych narzędzi. Jak widać, prawie pasuje. Minimalnie jedynie będzie trzeba to skorygować. Tutaj również będzie trzeba poczekać, aż trzonek wyschnie i wówczas dodatkowo wzmocnić miejsce łączenia klinem, pod który teraz przygotuję nacięcie. O, jak widać, trzonek nam się rozszczepił. Teraz wstępnie nabijamy oprawkę i zostawiamy to do wyschnięcia. W przypadku tej grubości drewna do wstępnego podeschnięcia, tak żeby uzyskało to swój ostateczny rozmiar, wystarczy około tygodnia do dwóch. Również dotnę to już na długość. W tym wypadku jest to długość od moich palców do łokcia. Czyli tak jak dzisiaj zazwyczaj oprawiamy jednoręczne toporki. Jak widać, po wstępnym przeschnięciu całość się poluzowała, więc teraz w przypadku ciosaka, tak jak mówiłem, użyjemy klinów.
Wbijamy po prostu do oporu. Trochę z tej strony pękło, ale w przypadku takiego narzędzia nie ma w zasadzie czym się przejmować. Teraz trzeba w niej osadzić samo ostrze. Do tego celu posłuży nam kawałek skóry. Odcinam taki pasek. Dobrze, żeby była to skóra garbowana tłuszczowo lub inna, która jest w miarę rozciągliwa i elastyczna. Następnie trzeba po prostu dobrać mniej więcej taką ilość, która skutecznie nam wypełni przestrzenie wewnątrz oprawki, a jednocześnie pozwoli wystarczająco głęboko wejść samemu ostrzu. O, i w tym wypadku osadzenie co prawda wyszło trochę na skos, natomiast powiem szczerze, że w wielu przypadkach niestety nie da się tego uniknąć. A jednak to nie było dobrze osadzone jeszcze. Zresztą trzeba pamiętać o tym, że wielokrotnie coś, co na początku wydaje się osadzone doskonale, później się poluzuje i będą konieczne poprawki. Tak jak już mówiłem, to nie jest narzędzie, które wytrzyma bardzo długie użytkowanie. Raczej tego typu sprzęt był bardzo często naprawiany, ostrze było bardzo często wymieniane. Ten kawałek skóry, który tu został, przycinamy.
A teraz przejdziemy do motyki. Ona również nam się poluzowała. W tym wypadku dużo prościej, po prostu przesuwamy. Niestety, ale trzonek trochę za mocno się skurczył, więc spróbujemy podłożyć kawałek skóry. O! Pomógł on nam zablokować. W tym momencie drzewce jest w pełni ustabilizowane. W tym filmie to już wszystko. Jeżeli podobał Wam się ten film, dajcie łapkę w górę. A jeżeli nie chcecie przegapić kolejnych materiałów, subskrybujcie kanał oraz śledźcie nas na Facebooku i Instagramie.